Poruszyliśmy światem, więc dziś poruszymy po raz ostatni temat Eurowizji Junior 2020. Zapraszam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Byle do Maja i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie Eurowizji Junior 2020. I chcę oczywiście przekazać Wam głównie tutaj swoje uwagi, swoje przemyślenia, co mi się podobało, co można było moim zdaniem zrobić lepiej. No i generalnie spróbuję ocenić, czy organizacja Eurowizji Junior w Polsce po raz drugi się powiodła. Przejdźmy może po prostu do tego, co jest głównym tematem, a mianowicie przypomnijmy sobie, co działo się na Eurowizji Junior w niedzielę. Grafiki były bardzo ładne. W ogóle cała otoczka Movetheworld naprawdę pasowała tutaj i wyglądało to bardzo zacnie. Naprawdę to logo jest mega i bardziej mi się podoba niż Share the Joy.
Give it up for the winner of the Junior Eurovision Song Contest 2019, Vicky Gabor.
Tak, zaczęła Viki. Tylko udowodniła, dlaczego wygrała rok temu. No świetna. Jak bardzo się rozwinęła od tamtego roku. Było otwarcie, czyli parada flag, która była bardzo podobna do tej zeszłorocznej pod względem choreografii i świecących przedmiotów. Tym razem nie były to pałki, tylko były to kule. I owszem, jest to fajne nadal, tylko akurat w tym roku było mniej widać te kolory moim zdaniem, bo ja na przykład w telewizji nie zauważyłem za pierwszym razem, żeby one podświetlały się w kolorze państwa. Dopiero po czasie, jak obejrzałem jeszcze raz, to zauważyłem, że rzeczywiście się świeciły, bo nie świeciły się wszystkie. No sama parada jak na możliwości była bardzo poprawna i tyle. No jakby nie oczekiwałem zbyt wiele. Szkoda, że na przykład nie było na przykład przekazywania sobie tej kuli, tak wiecie, wirtualnie nawet. Podaj dalej. Movetheworld, prawda? No ale. No i weszli nasi prowadzący, czyli Ida, Małgosia i Rafał. I przyznam się wam szczerze, że ogólnie to jest naprawdę spore zaskoczenie na plus. Wszystkich dało się zrozumieć, nikt nie był nachalny, nikt nikomu nie wchodził w zdanie zbytnio. Co prawda ja oglądałem z Arturem Orzechem, więc musiałem się naprawdę skupić, żeby cokolwiek tam wyłapać, ale nie mam zastrzeżeń. I czy była potrzebna trójka? Myślę, że dwójka by wystarczyła. Pocztówki były bardzo, bardzo ciekawe w sumie, mimo że bardzo proste, czyli pokazanie krajobrazów, pejzaży polskiej natury i miast, poprzez pokazanie tancerzy, którzy jakby jednolicie ubrani odstawiali jakiś taniec i pojawiał się też symbol związany z jakimś zawodem. I tutaj też fajnie, że udało się organizatorom chociaż w taki sposób zaangażować uczestników i oni też pojawiali się w tych pocztówkach, że przekazywali jakiś podarek temu właśnie jakby przedstawicielowi tego zawodu. No i te zawody też nie były przypadkowe, bo były one mocno związane z tymi zawodami, które były, jakby chciano najbardziej oddać hołd i podziękować za ich pracę w trakcie tej całej sytuacji pandemicznej. No i przejdźmy do występów. Co do Niemiec, ja powiem wam, że to był bardzo poprawny występ, ale niestety jedyne, co się wyróżniało, to właśnie, że scena była trochę inaczej udekorowana i nic więcej. To było po prostu nudne. Mogę pochwalić jeszcze za ujęcia, bo były naprawdę solidne, ale ten występ został bardzo szybko zapomniany, przeze mnie przynajmniej, ja pamiętajcie, mówię o swoich wrażeniach. Chociażby właśnie przez Kazachstan, który za chwilę pokazał, że można na tak małej scenie zrobić coś wielkiego. Leciały łzy, było dramatycznie, patetycznie, może trochę nawet za bardzo, ale Kazachstanowi trzeba oddać, że naprawdę się stara i nawet jeżeli ma bardzo ograniczone miejsce i pole do popisu, to się jednak popisuje i pokazuje to nawet ze smakiem, muszę powiedzieć, bo w zeszłym roku było chyba bardziej w stronę kiczu, tutaj było już bardziej poważnie, ale chyba jednak za poważnie na konkurs dla dzieci. Ale naprawdę brawa, bo ja byłem wpatrzony, szczególnie jak była scena, gdy leciały te skały za nią i wizualizacja, i te fizycznie na scenie, także wow. Holandia teraz.
Are my best friends, and every moment that we share, we take care and we get together.
Kazachstan znowu poszedł tą samą ścieżką i mu się udało, więc zakładam, że nie ujrzymy szybko piosenki innego typu z Kazachstanu, tak samo jak z Holandii pewnie nie, skoro wysyłanie takich typowych, nastoletnich piosenek Im się opłaca, tak? Zająć czwarte miejsce i w zeszłym roku, i w tym roku chociażby. No to źle? No chyba tak, to jest jakiś przepis na takie stałe miejsce. Zobaczymy na jak długo. Ja osobiście polubiłem tę piosenkę, ten występ był też bardzo miły do obejrzenia i kolorowy i fajnie, że dziewczyny tańczyły. Czasem nierówno, ale co by się tam tym przejmował, prawda? Ważny jest fun i tutaj ten fun było czuć. Tak byłby bez ciśnienia. Serbia teraz, czyli jeden z występów nagrywanych w Polsce.
Feel it too, but you hear it deep inside of you.
Tutaj się za dużo nie działo, ale muszę przyznać, że to był dosyć przyjemny występ i to wykonanie. Romantyczne, wrażliwe, delikatne, ale nie ckliwe, nieprzesadzone. Te wizualizacje, nie wiem, kto je tutaj dopasowywał, ale chyba po prostu nie lubi swojego państwa. Nie wiem, no jakby nie dziwi mnie miejsce zajęte przez Petara, ale naprawdę było to przyjemne. Ale może po prostu było to na tle innych piosenek za mało, żeby być wyżej. Białoruś teraz. Ja jako osoba, która bardzo lubi mroczne, tajemnicze piosenki i występy, tak tutaj ja byłem wręcz zaszokowany tym takim niepokojem, taką aurą właśnie niepewności i wywoływało to aż przerażenie, a szczególnie ujęcie, kiedy te dzieci trzymały kulę ziemską. Jeden miał minę takiego wściekłego, jakby takiego żądnego władzy. Druga ta dziewczynka rudowłosa, zapłakana, czerwone oczy, to było naprawdę przerażające i myślę, że tutaj ktoś bardzo popłynął. Znaczy artystycznie to się zgadza, ale na konkurs dla dzieci to jest bardzo daleko posunięte moim zdaniem. I no co do wokalu, no to na żywo go nie było i nie oszukujmy się, bo każdy, kto słuchał wersji studyjnej, ale też nie tylko, bo po prostu dało się to bardzo prosto zauważyć, bo obraz i dźwięk się nie zgadzają do końca, więc kto na to pozwolił, nie wiem. Nie jest to na pewno sprawiedliwe względem innych państw, ale skoro to dopuszczono, no to kto dopuścił i dlaczego? Polska teraz. Najśmieszniejsze jest to, że jak zobaczyłem skrót i sobie pomyślałem, Boże, co tam się dzieje? Nie, za dużo. A jak zobaczyłem cały występ, to sobie pomyślałem, to było najlepsze ujęcie. Najjaśniejszą stroną naszego występu była Alicja. Zdecydowanie. Ona wokalnie nie zawiodła.
Jakby kiedykolwiek zawiodła. Nie zawiodła, bo jest świetna wokalnie i jest po prostu urocza i naprawdę niech się nie przejmuje tym miejscem, bo dała z siebie 200%. To jest spadł z bardzo wysokiego konia, drodzy Państwo, bo całość była filmowana z jednego ujęcia. I miało się wrażenie, przynajmniej ja miałem wrażenie, klaustrofobii, ponieważ kamera była zazwyczaj bardzo blisko Alicji i całe otoczenie wokół niej się zmieniało, czyli wchodził tancerz, wychodził, wbiegał, zbiegali inni, działo się dużo, ale miało się wrażenie, że ta scena jest tak mała, że nie mogą wejść wszyscy, tylko muszą się dzielić. To, że byli ubrani w różne stroje, zakładam, że w pewien sposób miało to opowiedzieć historię, że każdy z nas będzie silny. Nieważne, czy jest uczniem, czy jest piłkarzem, sportowcem, podróżnikiem i tak dalej. No zakładam, że o to chodziło. I przesłanie rozumiem. Natomiast naprawdę nie rozumiem kręcenia się w kółko, na przykład kamerą. To już raz mieliśmy dowód w Lizbonie chociażby, że to nie działa. Druga sprawa jest taka, że była zmiana stroju. Z białej sukienki na czerwoną. Czy to miało jakiś symbol związany z naszą flagą? Być może. Ale myślę, że mało kto to zauważył. Szczególnie z widzów, którzy nie śledzą Eurowizji Junior, tylko oglądali ją tak po prostu. Bo sam moment nie jest pokazany. I jeszcze taka rzecz, która mi naszła, to jest chyba najgorsze ujęcie, gdy wbiega chłopczyk zakapturzony i wygląda, jakby po prostu obrabował bank i uciekał z worem pieniędzy. Więc ja uważam, że to był jeden ze słabiej zrealizowanych występów, a szkoda, bo sama piosenka była ok, a Alicja i jej wokal tym bardziej. Do wyniku jeszcze przejdziemy i przejdziemy teraz do kolejnego występu. Piękno! Nie mam słów więcej, by opisać, jak piękny był to występ, jak wielkie wrażenie na mnie zrobił, chociaż był bardzo prosty, ale jakże przemyślany, te kwiatowe właśnie kompozycje, tancerki, to wszystko się bardzo pięknie układało i miało naprawdę dynamiczny wydźwięk, mimo że to jest taka, no może power ballad, to powinna mieć trochę dynamiki w sobie. I tak było. I uważam, że Gruzja bardzo dobrze, że została doceniona przez jury. Szkoda, że widzowie tego nie dostrzegli na tyle, by była wyżej. Malta.
Malta. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tego, ale siedziałem jak wpatrzony w to, co się dzieje na ekranie. I w sumie mało mnie obchodziło, co robi Chanel na scenie i czy dobrze śpiewa, bo ja miałem wrażenie, jakbym oglądał jakiś film animowany i właśnie leciała po prostu w tle piosenka. To, czy taki był efekt, czy taki efekt miał zostać osiągnięty przez delegację, nie wiem, ale na mnie to zadziałało po prostu. I mi się podobał występ Malty. I ja jestem aż w szoku, że Rosja, jak na swoje możliwości, zazwyczaj zapędy na to, żeby być wysoko, zrobiła w sumie taką marność, bym powiedział, bo tu się tak też nic nie działo. Zamiast wersji na żywo mamy wklejony wokal z wersji studyjnej. Ja nie wiem w ogóle, dlaczego ktoś tak się odważył, jakby te dzieci naprawdę nie umiały śpiewać. A one wszystkie potrafią, bo to udowadniały chociażby śpiewając nawet a cappella na swoich Instagramach czy coś w tym stylu. Więc dziwny zabieg, jakby, nie wiem, nie ufali, że coś będzie nie tak, albo chcieli być tak w 100% idealni, no chyba wyszło w drugą stronę.
Pa'lante, pa'lante, tira pa'lante, hasta que
Świetna. Naprawdę mi się podobało, mimo że tam dyszała, ale no plus dla niej, że śpiewała na żywo i to słychać. Ale czuć latino vibe, ja w ogóle uwielbiam neonowe wizualizacje i tutaj też mnie to przekonało. I tak jak na przykład przy polskim występie miało się uczucie klaustrofobii, tak przy Hiszpanii było odwrotnie. Miało się wrażenie, że ta scena jest większa przez to, że te wizualizacje tak się jakby rozszerzały. Ja nuciłem i tupałem nóżką, więc efekt, myślę, osiągnięty.
Той момент це та сама мить, куди твоє серце шепоче тобі, давай. Open up.
Co do Ukrainy, to muszę być mocno obiektywny, bo to jest jeden z moich faworytów. Występ nie był jakiś perfekcyjny i idealny, jakiś bardzo ciekawy. Bardziej chyba się skupiałem na piosence. Fajny motyw z kulą, wydaje mi się, że jednak trochę niedociągnięty. Początek i koniec super, miało to jakiś sens, a potem tak jakby, no jest ta kula, ale co z nią dalej, tak? Zabrakło mi chyba jakiejś głębszej historii, albo po prostu rozwinięcia tej historii. Może nie tyle, żeby była głębsza, ale żeby ją rozwinąć. A tak prywatnie to uwielbiam.
No i Francja zwycięska. Jeżeli mnie to przekonało, a nie byłem przekonany do tej piosenki, uważałem, że jest za słodko i za happy clappy, no to tutaj jest Winner Vibes. Ja miałem na tym występie Winner Vibes i powiem wam, że jak oglądałem, to nie miałem wrażenia, że to jest jakby ta wersja studyjna. Dopiero jak sobie obejrzałem to na spokojnie, to sobie uświadomiłem, że kurde, tutaj też to zaszło. Nie wiem, naprawdę ja jestem w ogromnym szoku, że ktoś, nie wiem, czy tego nie sprawdził, albo to dopuścił, bo ja, to nie jest tak, że ja nie ufam tym dzieciom albo coś takiego, bo ja nie mogę nawet ich oskarżać, bo to nie jest tak, że Valentina przyszła i powiedziała, ja mam mieć playback, tylko ktoś tam mądrzejszy stwierdził, że dobra, zaśpiewała ok, ale dołóżmy jej, tak? Albo tak zagłuszmy, że nie będzie jej w ogóle słychać. Nie wiem. Chciałbym znać odpowiedź, ale myślę, że się nie dowiemy. Nie naszą rolą jest dochodzenie prawdy. Tutaj nadawcy mają jakby pierwszeństwo i jakąkolwiek wolę walki. Myślę, że jak już to Hiszpania się tym zainteresuje, może Kazachstan też. Chociaż Kazachstan bardziej by chciał zostać w konkursie, to może nie będzie się czepiał aż tak. I zobaczymy, co może z tego wyniknie, jeżeli cokolwiek. Sam występ naprawdę miałem wrażenie, myślałem po skrócie, że będzie za dużo, a jednak uważam, że było w sam raz i coś się działo i człowiek był zainteresowany i nawet ta piosenka jakoś lepiej wybrzmiewała. Nie wiem, co się stało, czy to ze mną, czy z tą piosenką, ale było naprawdę spoko. Tak, i po całym konkursie mieliśmy interwale i były one dosyć ciekawe. Pierwszym z nim był grupowy występ, czyli Vicky, Roxy i Duncan Lawrence w utworze Arcade.
Arcade with Roxy and Vicky.
Mega, po prostu ciary na całym ciele. Życzyłbym sobie, żeby w Rotterdamie też mogli wystąpić razem, bo to jest coś niesamowitego, aczkolwiek pewnie do tego nie dojdzie. Ale tutaj się każdy uzupełniał, nikt siebie nie przekrzyczał, każdy miał chwilę na to, żeby się pokazać. W ogóle świetne głosy i świetna piosenka, no i czego więcej oczekiwać. Jedyne, co bym zmienił, to może ubrania dziewczyn, bo nie wiem, kto je ubrał, <laughs> ale wyglądało to strasznie, przepraszam. Kolejnym interwalem, nie wiem, on chyba nie jest pokazany tutaj, to był ten taneczny interwał, który jakby podsumowywał pocztówki i oddawanie hołdu tym wszystkim zawodom. To było bardzo fajne nawiązanie do tego i takie jakby postawienie kropki nad i. I pojawiła się Alicja Szemplińska z Idą Nowakowską.
No tak, samo pojawienie się Alicji, dopóki nie weszła Ida, było bardzo eleganckie, poprawne. Weszła Ida, nie wiem po co, bo skradła jakby cały czas antenowy i w ogóle wtedy już Alicja robiła za totalne tło. Jakby gryzło się to we mnie i nie pasowało mi to, bardziej wywołało we mnie pewien cringe, aniżeli zadowolenie z tego całego interwalu tanecznego. W zeszłym roku było to lepiej wymyślone, wydaje mi się. I też trochę szkoda, że Alicja, czy ktoś, kto układał scenariusz, nie pokusił się, żeby jednak dać tą końcówkę z Eurowizji, z szansę na sukces, bo ja jestem bardzo ciekaw, czy teraz brzmiałoby to jeszcze lepiej. No i przed nami ostatni interwał, czyli wspólne wykonanie Movetheworld. No wykonanie jak wykonanie, ale wyglądało to wszystko bardzo komicznie, bo to jakby takie stojące Simsy, które czekały, aż wydasz im polecenie. No urocze, no bo i tak nie byliby oni w stanie zaśpiewać razem, więc chociaż tak wirtualnie mieli taką możliwość. Więc okej. No, sama piosenka też nie robi jakiegoś, nie jest aż tak przebojowa jak Share the Joy, wydaje mi się. No, to jest już taki stały punkt juniora, więc fajnie, że i tak był mimo tych utrudnionych warunków. No i wynik. Niemcy zajęły ostatnie miejsce. Trochę mnie nie dziwi ten wynik, niestety, bo to był naprawdę nudny występ. Nie, że słaby, ale był nudny po prostu i chyba został bardzo szybko zapomniany. Serbia na 11. miejscu. Jakby więcej się nie spodziewałem, aczkolwiek wyniku widzów trochę mnie zszokował, że aż na 7. miejscu był u widzów. Rosja, 10. miejsce, też żadne dla mnie zaskoczenie, chociaż wydawało mi się, że u widzów trochę więcej będzie. Polska, miejsce 9. No niezasłużone te 9. miejsce, mimo tego, że ten występ był skopany. Ale piosenka i sama Ala na pewno zasługiwały przynajmniej na 5. miejsce, tak mi się wydaje. 5., 6. to było takie optymalne. 44 punkty u widzów, co myślę, że wszystkich zszokowało, nie tylko polskich fanów. No i tutaj wiele osób zarzuca, że to jakieś spiski i tak dalej. Ja nie będę się w to może bardzo wchodził, bo tu każdy z Was będzie miał inne zdanie i myślę, że jeżeli potrafi uargumentować, to dobrze. Ja myślę, że nie było tutaj zbyt wielu spiskowych treści.
Bo tak jak mówię, trafiliśmy też między dobre piosenki, dobre utwory. Jury też nas nie doceniło. Występ, tak jak mówię, tutaj działo się za dużo i myślę, że widz mógł być po prostu zdezorientowany, co się dzieje. Ale ten wynik i to wszystko to są dwie sytuacje win-win. Dlaczego? My tak naprawdę wygraliśmy tą sytuacją to, że nie uznaje się tych poprzednich dwóch naszych zwycięstw jako nabitych, czyli że sami sobie zagłosowaliśmy na siebie i wygraliśmy, czyli teraz wszyscy uważają, że to były sprawiedliwe zwycięstwa i brawo, bo też tak sądzę. I druga sytuacja, to tak niskie miejsce dla Ali spowodowało, że jakby nie wylał się na nią hejt żaden, bo mogła być na przykład znowu tam, nie wiem, drugie, trzecie miejsce, to by powiedzieli, że przeceniona, a tak to została niedoceniona i ludzie bardzo tutaj wspierają Alicję, twierdzą, że była za nisko, że powinna być wyżej, że świetnie zaśpiewała, więc myślę, że z dwojga złego lepiej, że tak się to skończyło. Malta miejsce ósme i okej, takie miejsce, jakie w sumie chyba zasłużyli. Ukraina miejsce siódme, no mój faworyt, więc ja bym go dał wyżej, ale i tak jestem szczęśliwy, że nie skończył tam na dnie, bo wiele osób tak prorokowało, że ten występ będzie za nudny. Gruzja miejsce szóste, szkoda, że widzowie dali ją na przedostatnie miejsce, to jest bardzo bolesne dla mnie, bo ja uwielbiam całość po prostu, co wykonał gruziński team. Białoruś miejsce piąte, byłem w szoku, że widzowie, przepraszam, że jury dało Białoruś na trzecie miejsce, no ale tak jak mówię, nie musieli znać oni wersji studyjnych, żeby to oceniać, a robiło to wrażenie, bo wyglądało super. Czwarte miejsce Unity, czyli Holandia, no i okej. Hiszpania miejsce trzecie, myślę, że zasłużone. Miejsce drugie Kazachstan, też myślę, że zasłużone, ale czy za rok znowu coś takiego usłyszymy? I Francja miejsce pierwsze i totalna tutaj deklasacja rywali w głosowaniu online i nic dziwnego, bo ten występ rzeczywiście był przyciągający. I to by było na tyle, moi drodzy. Bardzo gratuluję Francji i innym uczestnikom, którzy wzięli udział w tej niezwykłej Eurowizji. Miejmy nadzieję, że nie doświadczymy już takich błędów, że wnioski zostaną na przyszłość wyciągnięte, żeby jak najmniej było tych różnic i niesprawiedliwości, szczególnie związanych z występami.
Nie pozostaje mi nic innego, jak zapytać Was, co najbardziej podobało Wam się w Eurowizji Junior, a co byście chcieli zmienić. Albo właśnie jakie wnioski Wy wysnuliście na przyszłość dla EBU, która będzie tworzyć chociażby Eurowizję w maju. I nie wiemy, w jakiej formie należy nastawiać się na też zdalną wersję. To by było na tyle i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Wyszedł pewnie trochę długi, ale warto było. Trzymajcie się ciepło i cześć!
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal, poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.